Siemanko kochani, słuchajcie, jaki w ogóle potencjał tego stolika jest. Magda to jednak ma kurczę łeb na karku, powiem wam. Głowę na karku może lepiej, co łeb to ma konie. <laughs> Powiem wam, że no stolik jednak w kuchni to musi być, bo bez tego to no gdzie? Jak nie chcę iść do salonu, tylko tutaj cyken myken. Słuchajcie, ogólnie jest tak, nie? Ja tu zajadam sobie, ale ogólnie jest, powiem wam, jest tak. Jest 14:30 i ja byłem u mojego ziomeczka malować. Także tutaj wam wrzucam kawałek. No i dlatego tak późno wszystko się tutaj dzieje. Ale powiem wam, że przyszedłem tutaj i teraz zaskoczył mnie porządek. Zaskoczył mnie tutaj porządek, który jest zrobiony. Mój tata się za to zabrał. Proszę bardzo. Wyczyszczone wszystko. Już zapomniałem normalnie, jaki to jest potencjał tej działeczki. Wiecie, o co chodzi? Były chaszcze, już człowiek miał inne zmartwienia, elewacje i tak dalej. Już zapomniałem, jaki to jest potencjał. A teraz jak już jest to odsłonięte, to wam powiem, że jest mega sztosik. No i teraz zaczynam następny problem, no bo muszę robić odwodnienie. Muszę robić odwodnienie tych rur z dwóch stron, puścić wszystko tam. Potrzebna jest mini koparka, żeby tutaj w ogóle kopała na te rury, drenaże. Opaskę trzeba zrobić, klimatyzatory trzeba postawić. No to się tak mówi, kurczę, ale roboty jest od groma, nie? Elewacja, no jak mówiłem w poprzednim, chyba będzie przeniesiona ze względu na palące słońce, wręcz klej by spaliło. Ogrodzenie mnie czeka, które też trzeba szybciutko ruszyć. Tak to wszystko wygląda. Dobra, ja idę jeść i co będę robić, zobaczymy. Do następnej wrzuty. Siemano w tym nowym dniu. Wczorajszej wrzuty następnej nie było. Nabierałem mocy urzędowej mojego myślenia, także tak to wyszło. A dzisiaj? No dzisiaj, słuchajcie, jest dokończone, powyrywane wszystkie chwasty z całego podwórka. Jest wszędzie czysto. Bo teraz tak, zapadła decyzja, że zakupuję ogrodzenie. Zakupuję panele. Muszę wymierzyć i jutro mam akcję jeżdżenia i wybierania paneli. Myślę, że polecę kolor antracyt, żeby się wszystko komponowało z całym domem, ale to się jeszcze zobaczy. Zaraz się zawijam do pobliskiej hurtowni. Słuchajcie, domówiłem Mercedesa, Caparola, 4 wiaderka. Powiem wam, ile teraz fizycznie kosztują za 4 wiaderka, które zamówiłem, domówiłem, bo jak wiecie, tutaj mam chyba, nawet nie wiem ile jest tej elewacji, ale wiem, że jej kupiłem za mało. Także jadę odebrać. Powiem wam, ile jedno wiaderko kosztuje teraz w tej chwili.
Elewacja jest przełożona ze względu, no widzicie, pali słońce, nie? Piątek, sobota ma być 29 stopni. Przekładamy to, ale od razu w pierwszą zimną, zimniejszą, chłodniejszą pogodę jedziemy z tematem. I dlaczego, słuchajcie, dlaczego kupuję ogrodzenie zamiast się zajmować, tak jak mówiłem, podbitką i tą elewacją, żeby te rusztowania oddać, bo to jest dla mnie już priorytet w tej chwili. Z tego względu, żeby jak przyjedzie mini koparka i będzie kopać mi fundamencik, to od razu mi wykopie drenaże. Jak mi wykopie drenaże, to będzie jednocześnie leciał z opaską, bo chcę, żeby klimatyzatory stanęły. Także wszystko naraz się wali, ale zakupuję materiał i działam. I teraz tak, będziecie widzieć ogrodzenie mojego wykonania w 100%. Będę je robić samemu, będę szalować pod fundament. Najprawdopodobniej zamówię sobie z betoniarni beton, mini koparka wykopie, beton się wleje, zbrojenie sam wrzucę, sam je wykręcę i sam to zrobię. Nigdy tego nie robiłem, nie mam bladego pojęcia, jak to się robi, ale nie może to być, słuchajcie, aż takie trudne. Miałem wycenę wymurowanie murków, czyli murka. No wiecie, bez żadnych, sama robocizna. Bez żadnych przęseł, bez niczego, tylko wymurowanie. Fundament i wymurowanie. 7,5 tysiąca złotych. 7,5 koła. To jest najtańsza oferta, jaką tylko miałem. Także nie ma takiej nawet opcji. No nie ma takiej opcji. No kurczę, wezmę, słuchajcie, siły w swoje ręce i zobaczymy, czy jestem w stanie to zrobić. No jak nie jestem w stanie, no to to rzucę po prostu, no i wezmę wykonawcę. Farbę zakupiłem, słuchajcie, maluję na drugi raz. Dzisiaj jeszcze chcę pomalować te belki, żeby już być w 100% przygotowane. Także to też oblecę. No i takie małe rzeczy działam. A, jeszcze to, co chciałem powiedzieć. Wiem, tu będzie krytyka, będzie brzydko wyglądać, ale ja też już tak jakby opadam z sił. Jest tego za dużo, czyli no nie wiem, kurczę, ale wiecie co? Myślę, że tej podbitki, znaczy tutaj tego w ogóle nie będę robić, nie? Myślę, że zostawię to po prostu czarny bitek wysmarowany, kostka gdzieś tu podejdzie, no i się nie będzie rzucać tak w oczy. Przesmaruję to jeszcze na czysto czarnym biteksem, nie będę zacierał, słuchajcie, żadną tą strukturą. No chyba że mi się coś kiedyś odwidzi i po prostu zabezpieczę kostkę brukową i to ładnie sobie zatrę. W tej chwili nie, zostawiam tak jak jest. Kostka poleci i myślę, że będzie spoko. Nawet jakbym nie mówił, to nikt by nie zauważył. Tak mi się bynajmniej wydaje.
No dobra, no to co, bo muszę skakiwać te krokwie malować. Lecę do sklepu odebrać zamówionego kaparola. Do następnej wrzuty. No dobra, mam już, słuchajcie, tego kaparola. Jak coś dobrego, to i drogiego. 1800 zł. Ej, mój dowód zakupu. 1180 znaczy za 4 wiaderka. No i co, mamy, jestem gotowy na tą elewację. Także jak przyjdzie lepsza pogoda, to ruszamy z tematem. To taka wrzuta. Właśnie kurier odjechał, przywiózł mi. Ten już miałem, ale ten dojechał. Tak jak mówiłem, będę zakładał licznik na klimatyzatory, żeby Was informować, ile będzie pochłaniał prądu, bo wiem, że klimatyzator jest 1 do 3, czyli 1 kilowatogodzinę zużywa, 3 oddaje. Zobaczymy, czy to jest faktycznie takie realne. Jak będą wychodzić jakby ogrzewanie całego domu klimatyzatorami, bo ja powiedziałem, że chcę zejść z rachunków do maksimum. Chcę Wam powiedzieć, jakie są koszty utrzymania domu całego, włącznie z ubezpieczeniem, z gruntem, po prostu ze wszystkim, jakie mamy rachunki, żebyście mieli obraz, czy dom jest drogi w utrzymaniu. No i jeszcze kupiłem zegar, słuchajcie, programator czasowy, no ale taki najłatwiejszy, nie jest elektroniczny, bo ten zegar astronomiczny, elektroniczny jest no, ciężki w użytku, słuchajcie, tam programowanie, sranie w banie. Tutaj jest analog, wszystko bardzo łatwo można sobie ustawić godzinę dobową, także ja Wam to pokażę, jak już to będzie zamontowane. To jest, słuchajcie, bo mam zaprojektowaną całą instalację, jakby dwa boki pociągnięte oświetlenia, plus gniazdko choinkowe, takie fanaberia była wtedy, wiecie, jak to wszystko się zakładało, czyli jest tam gniazdko na rogu wyprowadzone na zewnątrz, ma wstać choinka, ona ma się o danej godzinie zapalać, oczywiście na święta, tylko tam parę dni do roku, ale jest to też przewidziane. Wiecie, jak to się świrowało i się dom budowało na bogato. Dzisiaj takich fanaberii na pewno, widząc co się dzieje, bym nie robił, nie? Zbudowałbym sobie normalny, spokojny domek słuchajcie, z normalną, małą instalacją i żył pełną parą. Furę bym postawił jeszcze przed posesję, a tak wykończenie tego wszystkiego ciągnie mnie po kieszeni i nie można, słuchajcie, zaciągnąć hamulca ręcznego, bo po prostu te całe uzbrojenie, które było wyprowadzone, a wiecie, że tutaj było Bardzo dużo tego trzeba teraz zazbrajać, nie? Włącznie z tym, że jak ogrodzenie wleci, to muszą być dwa domofony, no bo jest zaprojektowane, kable wypuszczone są na dwa domofony. Jak wiecie, manipulatory same kosztowały 3000 chyba 600 zł. Nie wiem, po co mi w garażu elektroniczny manipulator. Mogłem wziąć zwykły tam, no ten zwykły, a to kurczę wszystko było. No wiecie, no trzeba to po prostu zasilać, bo jest wypuszczone, nie? Dobra, miesza z tym. To taka wrzuteczka, wskakuję na górę malować do następnej wrzuty. Skończyłem malować, ale powiem wam, że taki upał, że w ogóle niesamowite, że ja to zacząłem robić. 8 takich belek, 4 po tej stronie szczytu i 4 po drugiej stronie szczytu. Mam dosyć, kompletnie mam dosyć. 17:30, idę coś zjeść i na dzisiaj relaks. To na tyle tej wrzuty, do następnego dnia, cześć. No tak szybciutko jeszcze robię wstaweczkę małą, ponieważ elektryk właśnie odjechał, przyjechał dzisiaj, a nie jutro miał przyjechać i co, klima jest odpalona. Chodzi już chyba, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, z godzinę czasu. I co my tutaj mamy, moje gołąbki? No i żarło 81 watów, prawie 1 kilowat. Także mamy licznik, który działa. Będę Was monitorował, tego licznika nie można zerować. Także powiem Wam, ile fizycznie pobierają nam klimatyzatory. Będziemy nimi grzać w zimę. No i jeszcze mamy zegar do elewacji, zwykły analog, nie cyfrówka, najprostszy, który się nie psuje. Jest nastawione, żeby elewacja się zapaliła o 20. A tam jeszcze mi ktoś pisał, bo to mój elektryk powiedział właśnie, że przeczytał komentarz, ja tam tak za bardzo nie zwróciłem uwagi, słuchajcie, że powinienem, za dużo komentarzy, że powinienem zmienić lampy elewacyjnej na ciepłe i jak najmniejsze. A ja tu mam duże i jakby białe mocne światło, dlatego ta elewacja widać już jak ona leci. Także po strukturze na pewno zakupię takie żaróweczki, słuchajcie, dość, że ciepłe, to jeszcze delikatne światło, jak najmniejsze i zobaczymy, czy coś to dano. Wszystkim się ratuje, żeby to tylko dobrze wyglądało. No dobra, to taka wrzuta, licznik już jest ogarnięty. No i co, do następnej wrzuty jak będzie. Siemanko moje gołąbki. Wstałem, byłem z pieskiem, jest 9:42. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo nic nie robiłem. Znaczy robiłem parę spraw tam załatwiałem, ale to tam mało istotne. Zobaczycie w dalszych procesach, wiadomo, parę telefonów, koparkę, mini koparkę zamówić, coś tam pod ogrodzenie chodziłem, załatwiałem materiał i tak dalej, i tak dalej. Ale to wam będę opowiadał w dalszych częściach.
No co teraz? Jem śniadanko. Tu jest oczywiście pieska. Chodź, Maksiu, proszę. Słoneczko, wcinaj. Magda pojechała na rehabilitację z Boryskiem. I no Magda na rehabilitację i Borysek. A ja dzisiaj działam, robię sufit w łazience. Także to taka wrzuteczka. Co się dzieje u mnie? No dobra, kochani, czas się zabrać troszeczkę za tą łazienkę. Jest właśnie projektowana przez firmę. To wam wszystko opowiem, a co ja dzisiaj robię, to chcę zrobić regipsy tutaj na suficie w końcu. Muszę się za to zabrać. Nie wiem, czy mi się uda. Powierzchnia jest co prawda mała, no ale trochę chęci brak, no ale muszę to zrobić, bo jak wiecie, Wojtas przyjeżdża, to może mi tutaj coś dygnie, pomoże mi tutaj z kafelkami jakimiś. Przyjeżdża na krótko Wojtas, bo słuchajcie, kupuje sobie ziemię w Kujawsko-Pomorskim. Będzie się budować, jak wszyscy ludzie z zagranicy. To tak wygląda. No dobra, pomału się będę zabierać. Co jeszcze chciałem? Pamiętacie moją garderobę z firmy Meble na Wymiar? Dałem tam opinię na Google i na Facebooku i za każdą opinię dostałem 5% rabatu. Jak ktoś chce, to może też skorzystać. Także jak ktoś będzie zainteresowany kupieniem coś z tej firmy, napiszcie do mnie, to odstąpię wam mój kod rabatowy 10%, bo ja już na razie z mebli nic nie planuję kupywać, także może się komuś przyda. Lub sami dajcie tam opinię, to dostaniecie 10% rabatu na garderobę, albo na szafę, albo na cokolwiek tam macie w planach zakupywania. Dobra, ja tutaj się zabieram, bo jak mówiłem, firma projektuje mi dwie łazienki. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać finalnie, ile będzie kosztować zrobienie tej łazienki i wszystko wam pokażę. Dobra, zabieram się za suficik. Dobra, wyłączę tylko, bo tam Magda sprząta. Kochanie, wyłączę tylko na chwilę.
Hej.
No i zobaczcie, tak to wygląda. Moment, wykręciliśmy. No długo nie zajęło, tylko Magda się trochę wkurzyła.
No bo kurczę, taki wielki tutaj kawał mi dał do trzymania, że znowu ręce mi się trzęsły, nie mogłam tego utrzymać.
To ten.
Ledwo co trzymałam, żeby nie spadło. Mówię, no nie.
No ktoś to musi robić, no bo stojak już sprzedałem Andrzejkowi, ten stojak, już go nie chciałem trzymać, a Andrzej będzie miał wiadomo całe do płytowania, także za pół ceny mu to kopsnąłem, no i zadowolony chłopaszek. No i tak to wygląda, słuchajcie, tutaj trochę jeszcze pianeczki dam i tak później idzie wszystkie taśma, także na związanie. I myślę, że jest spoko, co później będę wszędzie te taśmy będę nakładać, później będę szpachlować, szlifować, malować, żeby zostało tylko pod kafelki i wyjdę tak szybko z kurzu w takim bądź razie.
A jeszcze ja chciałam powiedzieć, bo mi się przypomniało, że dzięki Wam za to, że Emil włożył tutaj QR code, tak, że Wy zeskanowaliście i tam na Instagramie I udało nam się być na pierwszym miejscu, bo dostaliśmy taką informację, że właśnie mówię, także to naprawdę dzięki Wam, dzięki bardzo i mam nadzieję, że kto jeszcze nie polajkował, tam chodzi o obserwowanie, nie? Także <laughs> zapraszam, a to jest konkurs dla nas wewnętrzny.
No ale to jest ogólnie twoja...
I to jest tak naprawdę właśnie, tak jak właśnie mówię, moja praca. Zobaczycie, gdzie pracuję.
I to na tyle, słuchajcie. Maksiu, co? Nie zjadaj tego. Dobra, to na tyle tego odcinka. Zobaczycie dalsze postępy później. Ja się zawijam, bo niedługo wielki, wielki robię projekt, także będą zmiany. No i do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się.
A ja uciekam sprzątać.
I słuchajcie, robi się ta łazienka. Krzyczeliście tyle, rób łazienkę, Magda, rób łazienkę dla Magdy, a Magda zadowolona jest w ogóle, bez łazienki żyje, jest zadowolona, nic się nie dzieje. No to cześć.